Dobra, chodzi o to, że masz różne katastrofy. Tak, cześć, przywitaj się w ogóle.
Cześć, cześć, subskrybuj się kanał.
Dobra. Chodzi o to, że masz różne katastrofy i ty musisz się przed nimi uchronić. Yy, więc masz ogień, więc musisz, teraz coś płonie, jest pożar i ty musisz uciec od, od tego pożaru. Czaisz? O Boże, jak płonie koło.
No widzisz, a ja... Jezu, jak to płonie faktycznie. Patrz, dobre miejsce wybrałem. Coś czuję, że zaraz do mnie dotrze. <gasps>
Gdzie ty jesteś? To ty jesteś ten tam ska- skaczący tamten? Tak, to on, patrzcie.
Nie.
U, tam.
A to... Co to jest?
O, na górze masz życie, widzisz? Będziesz miał tam życie. Ja jeszcze nie straciłam życia, dlatego mi się nie wyświetla. Ale jakby Janka życie jest nad głową. No i ma połowę życia, więc się nie pacnij. No i tyle osób przeżyło. Teraz chodź, pokażę ci. Musisz iść schodami do góry.
Czekaj, bo mi się jeszcze... Czekaj. Czemu mają to Survivors? O.
I tutaj są um, przetrwania wszystkie.
A, spadło.
I ja mam chyba dwadzieścia przetrwań, więc nie jestem na tablicy, ale ogólnie można sobie sprawdzić, ile się ma tych przetrwań.
Okej. Next map.
Znowu to samo?
Aha, to są różne mapy.
Różne są mapy, tak, różne są mapy i różne katastrofy. Już czuję, że będzie deszcz jakiś, tylko pytanie jaki. Chodź, Janysław, chodź pod, pod koło na dół. Uhu, tutaj, tędy.
Takie chmury są.
Here.
Ale fajnie. Diabelski młyn.
A nie wiem, czy tak fajnie, czy są chmury. Zobaczymy, o co chodzi.
A piorun we mnie walnie?
No to nie żyjesz.
Aha. Co to jest?
To jest zimno, śnieg i Syberia. Musisz wejść pod koło. O nie, dach nam zaraz spadnie.
Umieram!
No schowaj się!
Umarłem.
Patrz, nie, miał się schować, to się nie schował.
O Boże. O, tam do góry, tam po prawej, tam jest moje życie. Nie ma tragedii, ale dobrze też nie jest. O, patrzcie, zaraz... O nie!
A to to można gdzieś zagłosować na to, jaka mapa będzie?
Nie, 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 to ci losuję. Bo za każdym razem jest coś innego, bo masz na przykład, możesz mieć tę samą mapę, ale będzie inna tragedia. Rozumiesz?
Tak, no rozumiem.
No, nie wiem, czy to gdzieś, nie wiem. Jak pójdziesz do góry, to naprzeciwko tablic będziesz miał mapkę, będziesz mógł nie podglądać. A ja jestem pod, pod kołem, pod platformą. <gasps>
Umarłaś?
Prawie. Zgniotło mnie. Właśnie uciekłam, ale było groźnie.
Dobrze, to w tym czasie, żeby nie zanudzać tych widzów, to ja zadam ci pytanie. Um, aha.
Przeżyłam. No, jakie pytanie?
E, to jaka jest tutaj taka najlepsza katastrofa, taka najlepsza, która była, którą dotychczas...
Na najlepsza, w sensie najbardziej y, taka, nie wiem, w sensie ci powiem może takie kilka takich y, ciekawszych.
Okej.
Pierwsza to to jest y, tornado, które po prostu cię goni, musisz uciekać przed tornado. Powódź i tsunami. Tsunami bardzo trudno przeżyć. I jeszcze jest wirus, taki ala wiesz, COVID. Ale to bardzo łatwo przeżyć, po prostu nie możesz się zbliżać do osób zarażonych.
Jeden tu jest.
Jak spadniesz z wysokości, to się zabijesz, jak coś. Ja się właśnie przed chwilą połowy życia już nie mam.
Okej. Rozumiem. Spadniemy, to się zabijemy. W sumie tutaj jest budynek, więc jak będzie jakiś deszcz, to łatwo przeżyć, ale...
A jak będzie ogień, to spróbuj stamtąd uciec.
O Boże. Trzeba na jakiś balkon wyjść. To jest więzienie w ogóle.
Albo deszcz, kwaśne deszcze.
Czyli do środka.
O Boże! No nie! Jestem w celi! Jestem w celi!
Gdzie?
Pomoc!
Wali się tutaj. A ja w ogóle spadłem.
Co tu się zdarzyło? Da się stąd jakoś wyjść? O nie, no super, jestem...
Nie mam pojęcia, ale umieram. Tu nie, tu nie jest do końca bezpiecznie. Jezu, idę do piwnicy.
No super, a jestem w celi i nie mogę wyjść.
Ja już umieram powoli, mam czerwone życie.
A ja mam pomarańczowe życie, ponieważ mnie tepło tej. I jeszcze mi ściana zielonieje.
Zobacz ile ty widzisz, ile... Nie, chyba nie chcę zobaczyć, ile mam życia. Ale mam mega mało.
Słuchajcie, może jakoś bokiem wyjdziemy, co? No jeszcze ten sufit mi przycieka.
Dobrze, w tym czasie chamska reklama szesnastego czerwca będzie nowa piosenka e, Instagram Janek Fit Luka, więc zapraszam was wszystkich na tą premierę. <gasps> Umarłem!
Tak, jest koniec i przeżyłam.
Aha, czyli umarłem na samym końcu.
Tak.
Świetnie. Dobrze wiedzieć.
O, patrzcie, jestem trzydzieści trzy razy przeżyłam. Katastrofa.
W ciągu wszystkich.
trzydzieści cztery w ciągu całej mojej żywotności grania <laughs> przez rok. Ale też nie grałam przez, przez jakiś czas. O, to jest taka wypasiona chata. No super, ej, zobacz, jaki ja mam strój. Czy ty to widzisz? Czy ty to widzisz? Bo byłam zamknięta w celi, teraz chodzę w jakimś pomarańczowym kitlu.
Dobra, chodź, zróbmy sobie ten zdjęcie.
Miniaturkę.
Tutaj ładny taki kadr jest.
Piękny, trochę tamten w kitlu też nam przeszkadza. No ale co poradzimy. Chodź, chodź, oprowadzę cię po mojej pięknej chacie. I czy, czemu ja już mam połowę życia? No co to za, co to za grzech?
Mi się jeszcze nic nie wyświetla chyba. Chyba jeszcze żyję. Gdzie jesteś? O tu. O. Ja nie muszę pozwiedzać.
Oh my godness. O nie!
Brzmi... Jezu! Wszedłem do pokoju, to się mi sufit zawalił.
<laughs> O, już wiemy, gdzie jest Janek. To my idziemy gdzie indziej.
<laughs>
Ktoś popełnił samobójstwo.
To trzeba...
O, Janisław! Janisław!
Co? Jestem na strychu.
No to wyłaź może stamtąd.
Czekaj, na strychu chyba łatwo przejść. Do piwnicy łatwo przetrwać.
A gdzie jest piwnica?
Nie wiem, no właśnie szukam. <laughs> Może jest. No Jezu, zwali się mi wszystko.
Ja jestem pod, między gruzami.
Ula się boję.
No super.
Taka do... Taki do...
O, cześć!
O, znaleźliśmy montażystkę.
<laughs> Czekaj, już cię zgubiłam. Widziałam cię, ale już cię nie widzę.
Przed chatą jestem. A! Jezu, już myślę, że spadnę, to górka jest to szczęście.
Ja jestem, jestem w gruzach. Jeżeli ja to przeżyję, to unieruchomiona.
Nie no, póki co mam e, zielone życie, więc mam nadzieję, że tak zostanie.
Słuchaj.
Jezu, lecę meteoryty. Ale to
Słuchajcie, ja stąd chyba nie wyjdę już. Jestem zagruzowana.
Nie, ja tu idę. To jest jakiś... To jest straszne.
O. Jeszcze do góry nogami.
Nie da się tu wejść, jest wszystko w gruzach.
A! O, Janisław!
O! Ula.
O nie! O, ale przeżyłam.
O, żyjemy!
Ledwo, ledwo, ale jednak. Jeszcze raz, bo ucięłam.
Podoba mi się.
Podoba ci się podobno ta gra.
Tak, tak, podoba mi się ta gra. Jest niesamowita. Czekaj, ja tu chcę znaleźć, czemu mnie nie ma.
Happy Home!
Ale wysoka.
Ta mapka jest straszna, nie lubię jej. Ale czy zjeżdżanie to... Mm.
To jest jakiś domek.
Ej, wszystko, normalnie wszystko działa, jakieś karuzele czy coś tam. Będzie burza, będzie burza. A w tej mapce, ja nie lubię tej mapki, ponieważ tutaj nie działa. Nic, jest tak pusto.
A czemu mi zostało życie z poprzedniego tego, z poprzedniej mapy?
No właśnie nie wiem, ostatnio się coś jakoś tak zdupczyło, wiesz. Chyba byś musiał um umrzeć, żeby ci się to zrobiło, wyzerowało.
Masz jest pomarańczowe.
Jestem pomarańczowa, ponieważ ja byłam ten, w więzieniu. Tornado! Wyłaź, wyłaź!
O Boże.
Wyłaź!
Gdzie mam iść?
Uciekaj przed tornado!
Na zjeżdżalni są wszyscy.
Ale ono się porusza.
Wydaje mi się, że jak zejdziemy z górki, będzie bezpiecznie.
Nie, nie można złazić z górki!
Jezu, jak to wygląda strasznie. O mój Boże. A! Nie! Wyleciała we mnie jakaś blacha i wyleciałem poza mapę.
No super, a mnie tornado goni! O nie!
Ja w tym czasie znajdę siebie. Zero.
A!
O Boże, ja to widzę, cały dom się kręci. Chcę tam wrócić.
Boże! Nie, tylko nie to, jak to we mnie wleci, to będzie po mnie. Przeżyłam.
A ty jesteś dobra w to.
No, trzeba ten, taktykę mieć.
Lucky Mart. Nie wiem, co to jest.
Właśnie dziwnie fajnie.
Ej, tutaj nie byłam jeszcze.
Wygląda jak jakaś stołówka albo jakaś szkoła przetrwania.
To mi trochę wygląda... O, zachowało się. Trochę to taka, nie, siłownia? Co to jest? Może galeria jakaś albo co?
Nie wiem. Po kolorze i po wszystkim to wygląda bardziej mi na jakieś wojsko. Po szkole.
No nie, to jest sklepik, zobacz.
Przecież tak wojsko wygląda.
Ale to jest sklepik. Dobra, czekamy. Co tu jest? Co? Co? Co nam życie wymyśli? Wirus, uciekaj.
A co oznacza wirus się?
Że jeżeli do, jedna osoba dostaje wirusa, jeżeli go dotknie, to zaraża i ta osoba, nie wiem, czy wie, czy zaraża, czy nie, ale jeżeli ona kogoś dotknie albo się zbliży, to ci ten, umrzesz. Bo to nie, nie da się przed tym uciec, po prostu je, musisz uciekać przed osobami zarażonymi.
A to oni zawsze zabijają, w sensie oni lubią, lubią zabijać, czy... Ja spitalam na dach.
O, ja też, ja też. O Boże, tu wszyscy na dach idą. Trzeba było na choinę.
O, dobry pomysł. <gasps> Tu będzie dobrze.
Jak ty z tego spadniesz, to się zabijesz.
O dobra, to, to ja lepiej po drabince zejdę, a nie tutaj.
Właśnie. Um... Ty, ale ty spadłeś.
<laughs>
Dużo życia ci ubyło?
Malutko bardzo.
Na pewno? Bo się boję, że umrę. Dobra.
Nie, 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 bardzo mało.
Dobra, zeszłam, zeszłam. O, przeżyliśmy.
Tak szybko?
Tak. Bo to w sumie jest łatwe, ale jakby problem jest z tym, że nie wiadomo, gdzie ten wirus jest, bo jeżeli na ciebie padnie, to już umrzesz, nie? Zazwyczaj to umiera jedna osoba, ale jeżeli ciebie jakby wylosuje, to się może dwie, ale jeżeli ciebie wylosuje, to już wiadomo, że umierasz.
Aha.
Patrzcie, coś na tablicy.
Znowu to samo.
Ciekawe, co teraz będzie. Chyba jakaś ulewa. Jakaś chmura nadciąga.
Mi się podoba ta mapa, ta mapa jest okej.
Moja ulubiona mapa, jaka jest? Czekaj, jaka jest moja ulubiona mapa? Ja chyba lubię wieżowiec i rakietę, bo można nią odlecieć.
Jeszcze nie widziałem, więc nie mogę stwierdzić.
Ja nie ci podoba.
W ogóle prowadzi donikąd. Jest jakaś półka czy coś takiego.
Mm, co to jest? Bo to jest z drugiej strony jest y, ta rura, żeby wejść. Już czuję, że będzie burza piaskowa.
A burza piaskowa jest...
No, albo inna burza.
Czemu to jest w środku? No halo.
Bo to przez okna wlatuje. Chodź tu.
Ale nie aż tak, przecież to...
Janysław, zaraz się sufit na ciebie zawali. O, jak tak stoję, to nie widać deszczu. W sensie on jest, tylko go nie widać.
I to jest ciężkie. Boję się, że ty umrzesz i nie masz życia.
No.
Idę do ciebie, bo ty masz dobre taktyki. <laughs>
O, tak lepiej widać. Dobra. Sobie cięcie.
Żyję.
Mała update. E, chciałam zrobić cięcie, ale wyszłam. Teraz mam trzymać kciuki, żeby Janysław przeżył, więc pójdziemy zobaczyć.
Mam limonkowe życie.
Nic nie widać. Nic nie widać. Czekaj, rzu rzu rzucę się. Tamtą stronę. Albo jednak nie.
Przeżyłem!
Gratulation. Więcej śniegu spadło niż na Boże Narodzenie w Polsce.
No, tam w ogóle ciężko liczyć na jakiekolwiek.
A przynajmniej będę miała znowu życie od początku dużo.
Współczuję w sumie troszeczkę tej tutaj. Nie mogę jej uchwycić, ale tej taki róż.
O, i nie mam tego paskudnego pomarańczowego cośka.
A ja mam taki limonkowy.
Jaki limonkowy.
Ale duża mapa.
A nie, chodzi mi o strój.
Aha. Ja idę za tobą, bo ty masz naprawdę bardzo dobre taktyki. Z, z tobą wygram.
Ja jeszcze po prostu nigdy nie byłam na górze.
Aha. Co to jest?
Tsunami? Już myślałam, że tsunami.
Boję się, że ja się, że ja stąd spadnę.
Czy ty masz wrażenie, że to się coraz węższe robi?
Tak, też mam takie wrażenie. O nie, erupcja wulkanu.
To na górze przeżyjemy.
Nie. W sensie... Możliwe. Czy to się kiedyś kończy? O, skończyło się.
<gasps> Wyleciało przez ciebie. I to się tam wejść? Nie da się, trzeba trzy osoby.
Od pewnej wysokości wulkan chyba nie dolatuje, więc może przeżyjemy.
Myślisz, że jakbyśmy stąd spadli, to byśmy przeżyli?
Jeżeli to się ułamie, to nie przeżyjemy. Gdzie ty?
A! Ula!
Co?
Byłem ciekawy, co będzie w tym kominie i tam jest dziura wielka i spadłem i umarłem.
Haha.
Ta dziewczyna też umarła, została sama na górę.
I am lonely. <laughs> Nie! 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 Nie żyję.
Papa.
<laughs> No, musi, musi.